Cześć, witajcie! Dzisiaj chcę wam pokazać mojego konika, który się przedwczoraj urodził, a dokładnie dwudziestego ósmego czerwca się urodził. Już wam go pokazuję. I tak, jest to ten źrebaczek. To nie jest zdjęcie fotomontaż, nie, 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 to nie jest. E, tak, i to jest właśnie Orlando, jest to chłopiec. A to jest jego mama Zumba. Ogólnie pokazuję na moim, na tacie ko telefonie, bo to jest taty telefon. Tylko pokazuję. No i tu jest właśnie on z mamusią, czyli Zumbą. A tu jest właśnie Orlando i to jest to chłopiec. On ma, pan mówił, że dopiero e, weźmiemy go tak w... Mm, tak grudniu na święta, a wiecie czemu? Bo pan powiedział, że on jeszcze jak trochę musi dorosnąć, żeby, no wiecie, żeby się tak poradził bez swojej mamusi, żeby tak jadł co innego, nie mleko, wiecie o co mi chodzi. I on się tak właśnie prezentuje. I jak on, jak go będę miała, to wam zrobię film z nim. I na, mam nadzieję, że dacie dla niego łapki w górę, bo jest prześliczny. Tak, no. I właśnie ten pan, gdzie właśnie kupię tego źrebaka, bo to jest już mój źrebak, to on jakby sprzedaje konie, znaczy, no wiecie, rozmnażają się tam i źrebaki są, ale też dokładnie są jazdy konne i ja tam właśnie jeżdżę u tego pana. I ja na tej Zumbie jechałam, już nie, niewiele razy, ale byłam na niej, więc no. I to w sumie było na tyle, mam nadzieję, że wam się to spodobało. Dajcie łapkę w górę dla mojego Orlandusia, bo on tak na imię, dla Orlando ma na imię, bo to jest chłopiec. No i dajcie subika i w sumie to by było na tyle. Cześć!